W każdym razie żółty ma nowy kanał, teraz ja jestem większym twórcą.
Tak.
Czekam, żółty, aż napiszesz do mnie, napisz do mnie, panie dolarze, czy mogę z tobą nagrać Bluetooth z youtuberem, a ja ci wtedy powiem spoko. A ty wtedy sobie będziesz myślał, o Jezu, jaki dobry, duży twórca, nie? Cześć, witajcie moi kochani, z tej strony, jak zwykle pandolar, a to kolejna bitwa z cyklu Bitwa Widza. Dzisiaj bitwa gracza MrYellow.pl, znanego też jako YellowGaming.pl, który ma teraz nowy kanał Yellow WOT. No i tą bitewkę dzisiaj wam pokażę. Jest to bitewka na Foszu 9 tierze i zdecydowałem się na tą bitwę z dwóch powodów. Pierwsza to jest wynik, całkiem niezły, sensowny wynik. Druga to jest to, że nigdy chyba tego pojazdu nie pokazywałem. Jest to naprawdę ciekawy pojazd, aczkolwiek w obecnym wocie raczej mało osób decyduje się na grindowanie linii do Focha, tak szczerze mówiąc. Przynajmniej tak mi się wydaje, raczej nieczęsto widuję pojazdy z tej linii. Osobiście w czasach E3, E4, włoskich TD-ków, no po prostu te francuskie nie pociągają niczym szczególnym, ale mają coś ciekawego. Mają czterostrzałowy magazynek. Spójrzmy sobie na amunicję. Yellow ustawia się tutaj na torach, myślę, że dość sensownie jak na początek. Można tu zrobić ładne strzały. 400 uszkodzeń, 325 peny na goldzie, mamy tego większość. Jeden magazynek zwykłych, 257 peny i jeden magazynek haeczków, 65 peny, 515 obrażeń, czyli w sumie na magazynek robimy 1600. Nieźle, sensownie. I teraz celujemy i czy się uda V-eczkę trafić? Jakiś piksel widać i udało się, bardzo ładny strzał. I drugi jeszcze strzał, bardzo ładnie. Dwa strzały z Afriko, fajne otwarcie bitewki. Próbujemy dalej celować, V-ka nas nie widzi. I celujemy i trzeci strzał wchodzi, że on się nie cofa. No i czwarty strzał wszedł. Tutaj można było dłużej przycelować, ale widocznie kolega bał się, że po prostu zostanie trafiony. Nic dziwnego, ten czołg pancerza nie ma. I raczej się wszystko przez niego przebija. Więc po prostu tutaj widać było reakcję taką, że już myślał, że jest wyspotowany. Ale kończymy przeładowywać kolejny magazynek i już się poprawiamy. Tutaj kolega przed nami, no zawadza, zawadza, ale na szczęście już zjechał. Kończymy przeładunek, ładnie oddany strzał. No i patrzcie, no co za łajza, no. Kolego Marcelo, no nieładnie, nieładnie. Ja rozumiem, że każdy chce zrobić damage, ale widzisz, że masz TDK. Twój TDK robi dobrą robotę, bo nie gra jak debil, tylko wykonuje po prostu swoją rolę. Tutaj ładny strzał weszło. Pierwsze 2000 damage'a, więc bardzo fajnie. Na 10 tierze zrobione przede wszystkim. Więc jest to damage liczący się i bardzo ważny. Teraz Leopard go dobija. No osobiście, no dobrze, że go dobił, ale kiepskie zachowanie tego gracza. Zasłanianie innym nie jest fajne, szczególnie, że mówię, no Yellow jest jak najbardziej na pozycji wskazanej dla TDK.
Obracamy się na lewo, widzimy, że nasz sojusznik został sam. Ten STB-1 walczy tam w sumie z dwoma czołgami, z Leopardem PTA i z Kunze Panzerem. Teraz wychylają się tutaj, ale delikatnie, nie mamy bicia. 2-4, mimo tego, że zrobiliśmy dwa koła tutaj na ciężkiej dysce i zdjęliśmy ją, to drużyna nam się powoli składa. Mamy straty w HP. Prawa strona tak naprawdę, w sumie dół mapy, czyli prawa strona dla nas tak naprawdę składa się. No i co? 4-4, teraz udało się troszkę tych wrogów poniszczyć. Leopard ładnie tutaj dwa fragi zrobił. To dwa Leopardy zrobiły dwa fragi. Spokojna, statyczna gra. To jest ważne w graniu TD-kiem. W graniu takim TD-kiem oczywiście. TD-kiem snajperskim, czyli takim klasycznym. Trzymanie flanki, ten magazynek jest naprawdę groźny i tutaj jeżeli przeciwnik zobaczy, że dostaje od tego fosza, to najprawdopodobniej się schowa, jeżeli tylko zdaje sobie sprawę, jak ten czołg wygląda. A tak jak mówię, w obecnym wocie nie spotyka się ich często i jest to swego rodzaju przewaga, bo przez to ludzie nie do końca może wiedzą o tym, że ten czołg ma magazynek i możemy to wykorzystać na naszą korzyść, wpłacając wszystkie cztery pociski we wroga, przyjmując na przykład jeden strzał. Podjeżdżamy, myślę, że rozsądnie, stamtąd tutaj się coś z kamerą dzieje. Więc wybraliśmy, przemieściliśmy się stamtąd, z torów, tutaj na górkę. Mamy tutaj osłonę z krzaczków, w razie czego możemy sobie tutaj na dół zjechać. No i czekamy, wyczekujemy okazji. Mija piąta minuta bitwy prawie. 2000 damage zrobionej na VC i na razie bitewka się troszkę zatrzymała, jak widzicie. No aczkolwiek mówię, w graniu TD-kiem jest ważne to, żeby grać rozważnie. Ja mówię, ja jestem narwańcem i to jest właśnie często mój gwóźdź do trumny, że zamiast wyczekać sobie sytuację, ja po prostu nie wytrzymuję, jadę do przodu i ginę, nie? Więc może teraz się nie dzieje za dużo, ale no jest to granie rozważne, jest to oszczędzanie HP. Szczególnie, że nie jest to wcale wygrana bitwa. Widzimy, że wrogowie po prawej stronie grają bardzo agresywnie i bardzo próbują tamtą stronę się przebić. A naszych sojuszników wcale nie ma tak dużo. Teraz pada Leopard. I w sumie zostały tam tylko dwa czołgi. Dodatkowo czołgi, które są tutaj, mogą obrywać od wrogów, którzy są po tamtej stronie.
Sytuacja robi się nieciekawa, bo co prawda nie wygląda ona tragicznie, aczkolwiek z każdej strony jesteśmy otoczeni przez wrogów. Teraz wracamy sobie na tory i próbujemy tego Jagdtigera przebijać, ale widzimy również Meda i ten Medic staje się naszym celem. Medic miękki, bardzo ładnie, pierwszy strzał wszedł, drugi niestety w ziemię. Próbowaliśmy blindować. Teraz niestety Yellow włączył przeładowanie. Gdyby miał te dwa pociski, to szłoby tego Leoparda zdjąć. Ale bylibyśmy narażeni na to, że Jagdtiger nas trafi, więc nie była to ani... Ja nie mogę określić, jaka to była decyzja, bo pamiętajmy, że to się łatwo komentuje, jak się jest tutaj na fotelu, powiedzmy, komentującego, tak jak ja. Po prostu uznał, że to będzie najlepsze. Ja tutaj nie będę ani krytykował, ani popierał, bo tak jak mówię, gdyby zostawił dwa pociski, mógłby skończyć Leoparda, fakt. Ale z drugiej strony ryzyko kończenia Leoparda mogłoby się skończyć przyjęciem strzału i straceniem HP, które co prawda, którego mamy dość sporo, ale... O, tu ładny strzał w boczek, w policzek weszło, polosowało mimo pomarańczowego kółka. Więc niby spoko, ale z drugiej strony moglibyśmy przyjąć ten strzał i tego HP mogłoby nam braknąć w późniejszej fazie bitwy. Więc chyba nawet bezpieczniej było się po prostu cofnąć. Było to na pewno bardziej rozważne i bardziej taktyczne zagranie. Teraz próbujemy przycelować w boczek. Tutaj coś zielonego jest i niestety kalafiorek. Tu drugi strzał ładnie wchodzi. I ostatnie celujemy. Niestety poleciało w działo. No, rozrzut robi swoje, jak wiemy, ale mamy już 3200 damage'a. 7 do 7, połowa bitwy za nami. Znowu ten Leopard. Ziomek ewidentnie się uwziął, żeby tutaj jeździć i swoją osobą po prostu nam przeszkadzać. No, na szczęście Yellow nie daje się sprowokować i po prostu próbuje grać dalej. No mówię, no ziomek ewidentnie no chciał się pokazać, więc Marko, nie pozdrawiamy cię tutaj, bo niepotrzebnie przeszkadzasz teammateom. Masz tyle miejsca na mapie, a musisz się ładować akurat przed nas, nie? Szczególnie, że on ma obrotową wieżę, więc może spokojnie stanąć za nami i to nie będzie stanowiło żadnego problemu, tak jak teraz to zrobił. O, jedzie lodówka, uła! Dostała raz, dostała dwa i chowa się, ale straciła bardzo dużo życia. Bardzo dobrze, bardzo przytomnie, dwa strzały ładnie oddane. Lodówka pozbawiona przez naszego bohatera 800 punktów życia.
4000 damage'a z lewej strony wyjeżdża teraz Magic. Czy się uda coś trafić? Niestety się nie udało i teraz najprawdopodobniej będziemy ładować. Ale czekamy. Czekamy na tą lodówkę. Yellow tutaj liczy, że będzie mógł jeszcze oddać darmowy strzał. I teraz się nadarza okazja. Czy Jagdtiger będzie przejeżdżał? Jeżeli tak, to darmowa pestka za 400 już na niego czeka. Ale kolega tam w Jagdtigerze chyba się nie zdecydował i nasz bohater rozpoczyna przeładowanie. Rozsądnie, no bo ile można czekać, nie? Była szansa, była okazja. Aczkolwiek postanowiliśmy jednak, że to nie to, że nie będziemy dłużej czekać. Warto mieć 4 pociski, szczególnie patrząc na to, co się dzieje po prawej stronie. Tam jak widzimy, po kilku minutach statycznej gry wrogowie przystępują do kolejnego szturmu. Tutaj jeszcze pada nasz STB-1, niestety ofiarą lodówki, no to sami wiecie, moi drodzy, no z lodówką STB-1 no raczej szans nie miał. Jak go pierdzielnęła, to tylko roz. I kolega kończy swoją bitwę w garażu. Cofamy się, bardzo dobrze. Lewa strona padła, więc wróg by nas spotował. Od razu przytomnie zmieniamy flankę, a właściwie pozycję, bo flanki nie zmieniamy. Zmieniamy pozycję, szykujemy się na wyjazd tego meda. Gdybyśmy zostali na torach, czekajcie, ja wam to może pokażę. Gdybyśmy zostali tu, w tym miejscu na torach, ten med by nas już świecił, a lodówka mogłaby nam przypierdzielić za nawet całe HP, gdyby jej dobrze polosowało. Teraz mamy TDK włoskiego. Oddajemy dwa strzały, trzeci i kolega w TDK-u pada. My robimy dodatkowy damage, przekraczając już barierę 5000. 5000 to już jest dobra bitwa. To już jest bitwa fajna, sensowna. Mówię, tutaj jest przede wszystkim, co to w tej bitwie jest? Pierwsze, statyczne granie. Statyczne granie jest ważne. Dzięki temu kolega ma full HP, dzięki temu oszczędza te HP-ki na dalszą fazę bitwy. Po drugie jeszcze żyje, bo tak jak mówię, ten czołg nie jest pancerny, on raczej nie wybacza błędów. No i tak to, moi drodzy, właśnie wygląda. Więc powoli celujemy w tego meda. Udało nam się zdjąć włoskiego TDK, bardzo groźnego rywala. No mówię, ja lubię bitwy grane z rozsądkiem. Ja lubię tutaj ładny pierwszy frag i kolejne 100 damage do kolekcji. Ja lubię po prostu granie z głową, nie? Ja wielokrotnie, wielokrotnie podkreślam, mi się fajnie ogląda bitwy. Zresztą jak widzieliście ostatnią bitwę widza na AMX-ie 12T, to wiecie, o czym mówię. Ja po prostu lubię rozważne granie. To zawsze, zawsze mi jakoś tak jara, nawet jeżeli mówię, bitwa nie jest grana na pierwszej linii, nie ma tam jakiejś, wiecie, super wymiany, to samo pokazanie, Jak po prostu mądrze wykorzystuje się atuty swojego czołgu, to już jest coś fajnego. Znowu ten <laughs> Leopard. Z kolegą się tutaj całą bitwę mijamy. Oj, niefartownie. Oddajemy drugi strzał, trzeci strzał i ładnie. Jeszcze udało się odbić. No i oczywiście, kto może nam psuć bitwę? No oczywiście, że arciarz, nie? Teraz ładne info poleciało na czacie TVP po lewej stronie. Na szczęście odbił się od nas. No i spójrzcie, wchodzimy w decydującą fazę bitwy. 10-12. 3 minuty do końca, trzeba jechać. Mamy 6000 damage. 6000 to jest bardzo dobra bitwa moim zdaniem. Osobiście mam chyba rekord 9000, a rzadko robię bitewki, gdzie faktycznie mam powiedzmy 7, 8 tysięcy, 9 to mówię, to miałem rekord chyba życia. Więc bitewka już bardzo ładna, szczególnie na to, że no nie jest to najmocniejszy czołg. O, tutaj próbowaliśmy z woleja, no i nie udało się. Ale mamy HP, moi drodzy, mamy HP i dzięki temu, że mamy te HP-ki, możemy teraz pozwolić sobie przyjmować. Tu z autocelowania weszło. No i oczywiście, że arciarz, no ty arto, jak ja nie lubię arciarzy, jak mnie to denerwuje, nawet jak jestem tutaj na fotelu komentującego, no nie cierpię arciarzy zakichanych. Zostaw Yellowa w spokoju, ty brutalna arto, no. Ładne wykończenie TVP. Ładne wykończenie TVPK. Więc mamy tutaj 6,5 tysiąca damage'a. Trzeci frag, zostaje Arta. Oj tak, możemy się zemścić na Arcie, ale zostaje jeszcze 10-tierowy Tedek, który teoretycznie nie jest jakiś super, ale jest groźny. 2 minuty do końca. 2 minuty do końca, więc może być ciekawie, czy zdążymy. Jak widzimy, no wszyscy nasi sojusznicy są za nami, więc to tak naprawdę my musimy tych naszych wrogów znaleźć. Oni będą chcieli najpewniej grać na czas, bo jednak no wygranie tak naprawdę w pojedynkę, no bo co ta Arta zrobi na 3 czołgi, z czego 2 na pełnym HP, to jest Mission Impossible, nie? Tak mi się wydaje. Więc raczej kolega tutaj w przeciwnym teamie tą 114 będzie chciał grać na czas. Ewentualnie skampić się gdzieś, żeby oddać jeszcze jeden, dwa strzały i zwiększyć po prostu swój damage. No ale to za chwilę zobaczymy. I jest Arta, patrzcie, dziadostwo. Wyjeżdżamy teraz na plecy. Jeden strzał oddany, drugi strzał, Arta zniszczona. Ma w zasrańcu za swoje. 6900 damage'a, bardzo ładnie. Oj, teraz niestety niefortunny strzał. Dostajemy za 7 stówek. Musimy liczyć na naszych sojuszników. Zostało 50 sekund do końca. Tu już nie ma czasu na zastanawianie się. Tu już nie ma czasu na czekanie. Musimy szybko przeładować ten magazynek i skończyć tego wroga.
Batchat wyjeżdża. Pierwszy strzał oddany nie trafił, drugi strzał oddany trafił, bardzo ładnie. I teraz co? Przyjąć nie możemy, bo nas zabije. Ale on się skupia na Batchacie i to jest jego błąd, ale z drugiej strony nie ma co zrobić. 52 damage'a i piąty frag. I na tym się bitewka kończy, moi drodzy. Przejdziemy sobie teraz do screenów końcowych. Bitwa bardzo fajna, soczysta. Fajnie wykorzystane HP na koniec. Dzięki tej ostrożnej grze mogliśmy sobie pozwolić na przyjmowanie strzałów na końcu i na bardziej ostrą grę. Ale dobra, to już w screenach końcowych. No i moi drodzy, mamy podsumowanie. W tej bitewce wpadła MK w trzeciej bitwie Yellowa, tego Brutal, ekspert wybuchów, nie, pojedynkowicz, wojownik, ogień skuteczny. 7000 damage'a prawie, 5000, 5000, 5 fragów, co daje nam 1450 bazowego expa, bardzo, bardzo dużo. 31 strzałów oddanych, 24 trafienia, 21 przebić. W miarę skuteczna gra. Zablokowany przez pancerz 320, jak wiemy. Damage po asyście praktycznie nic. No i przebyty dystans 4 km. Po tej bitwie wyszliśmy na minus 40 tysięcy, no ale jednak granie na goldzie no jest kosztowne. Tych pocisków sporo tutaj poszło. No i co, moi drodzy, to tyle. Bitewka fajna, soczysta. Dziękuję Yellow za podesłanie, bardzo fajna bitewka. A ja wam dziękuję, moi drodzy, za oglądanie. Zostawcie łapkę, zostawcie suba na kanale. A ja żegnam się z wami i komentował jak zwykle pandolar. Trzymajcie się i do następnego. Hej ludziska, piona. Teraz próbujemy przycelować w boczek. Tutaj coś zielonego jest i niestety kalafiorek.